Cześć, z tej strony Maciej Kapuściński z Wavecamp. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak nie wpadać do wody na desce. Dlaczego to jest takie ważne? Bo jak się nie wywrócisz, to się nie nauczysz. Gdybyście zobaczyli najlepszych windsurferów na świecie podczas nauki nowych manewrów, zdziwiłoby Was kilkadziesiąt gleb dziennie, które przy tym zaliczają. Dlatego specjalnie dla Was przygotowałem pięć krótkich porad, w jaki sposób bezpiecznie wpadać do wody. Gotowi? Zaczynamy. Sytuacja numer jeden. Wykonujesz zwrot na wiatr, coś poszło nie tak, tracisz równowagę i wpadasz do wody. Pamiętaj o jednym. Trzymaj do samego końca bom w rękach, żeby do wody wpaść razem z żaglem. Jeżeli tego nie zrobisz, to żagiel niekontrolowany może uderzyć Cię w głowę podczas wynurzania się. Jeżeli jednak zdarzy się, że puścicie żagiel, to zawsze wynurzajcie się z rękoma skrzyżowanymi nad głową. Sytuacja numer dwa. Dopływasz do brzegu na chwilę przerwy. Pamiętaj, żeby nigdy nie zeskakiwać z deski na płytką wodę. Po pierwsze, na dnie mogą być kamienie lub muszle, które porozcinają Ci stopy. Po drugie, bardzo łatwo jest w ten sposób uszkodzić sobie kostki lub kolana. Co zamiast tego lepiej zrobić? Jeżeli woda jest przejrzysta i widzisz dno, to lepiej zwolnić i zejść z deski najpierw przednią, później spokojnie tylną nogą. Jeżeli z kolei nie widzisz dna, to lepiej naciśnij delikatnie na pięty, żeby deska zaczęła ostrzyć, pochyl żagiel w kierunku rufy deski i spokojnie, trzymając bom do końca, połóż się na plecach na wodzie. Jeszcze jedna uwaga. Dopływając do brzegu, nigdy nie zeskakujcie z deski na pełnej prędkości, powodując, że zestaw w niekontrolowany sposób płynie przed siebie. Możecie w bardzo łatwy sposób uszkodzić siebie lub innych windsurferów. Sytuacja numer trzy. Płyniecie wpięci w linki trapezowe i silniejszy podmuch wiatru spowodował, że polecieliście na żagiel. I teraz znowu pamiętajcie o tym, żeby trzymać bom do końca i nie przebić hakiem trapezowym żagla. Na sam koniec zostawiłem matkę wszystkich gleb na windsurfingu, czyli katapę. To uczucie zna każdy, kto zasmakował pływania na windsurfingu w ślizgu. Lecisz z pełną prędkością na halsie i nagle silniejszy podmuch wiatru powoduje, że ciebie wyrywa z kapci i lecisz na łeb, na szyję do wody przez dziób. Tutaj nie ma żadnego dobrego rozwiązania. Zamiast tego zastanówmy się, w jaki sposób zminimalizować liczbę katap. Moim zdaniem istnieją trzy główne przyczyny katap. Szkwał, mielizna oraz fale. Jeżeli chodzi o szkwały, to obserwujcie na bieżąco taflę wody. Jeżeli zaczyna się ona mocniej marszczyć, to znaczy, że idzie silniejszy podmuch wiatru. Wtedy możecie się na to przygotować. Wystarczy obniżyć delikatnie pozycję i odchylić się plecami mocniej na wodę. O mielizny i jakieś podwodne przeszkody najlepiej podpytać przed wejściem do wody. Oprócz szkwałów i wypłyceń mamy jeszcze fale. Amortyzujcie je nogami, nawet jeżeli one są niewielkie. Jeżeli będziecie pływać totalnie wyprostowani i usztywnieni, to szybko zostaniecie wyrzuceni z siodła. Z mojej strony to wszystko. Wpadajcie do wody z głową. Jeżeli chcecie zgłębić temat bezpieczeństwa, to zapraszam do filmu, do którego link zostawiam w opisie. Trzymajcie się, do zobaczenia na wodzie. Cześć!